Też miałem i nie znikały.
Słuchaj, możesz mi dać święty spokój? Chociaż na chwilę. Widzisz, siedzę przy
Lekarze przeprowadzili transfuzję. Zauważyli też oznaki niewydolności nerek.
Poi sappiamo che ha ottantotto anni, sappiamo tutto quello che eh, sta, sta.
Przyjechałem, by modlić się za niego. Jesteśmy w pełni świadomi tego, z czym musi się zmierzyć i będziemy się modlić, by był w stanie wyzdrowieć.
W połowie marca stan Franciszka zaczął się stabilizować. szesnastego marca Watykan po raz pierwszy opublikował zdjęcie wykonane w szpitalnej kaplicy. Papież opuścił poliklinikę Gemelli tydzień później i rozpoczął rekonwalescencję. Zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Magdalena Woroń, Polsat News.
Jego wybór był zaskoczeniem. Gdy dwanaście lat temu pierwszy raz pojawił się na balkonie Bazyliki Świętego Piotra, mało kto wiedział, kim jest i skąd pochodzi Jorge Mario Bergoglio. Świętowała wtedy cała Argentyna, bo tam był znany ze swojej pracy z biednymi.